Słuchajcie, jestem dalej w Górach Żytawskich. Idę teraz szlakiem, gdzie wydobywano kamień młyński jako półprefabrykat. Tutaj są wszędzie, słuchajcie, tablice, gdzie można o tym czytać. Bardzo fajnie poprowadzony szlak. No moja kondycja, słuchajcie, po chorobowym jest tragedia. Ale będę ją próbował za wszelką cenę odbudować. I tu, słuchajcie, jedna z takich tablic. Fakt, że po niemiecku, ale ja sobie to przetłumaczę. A tu jest, słuchajcie, ściana niedźwiedzia. Z tego, co mi przetłumaczono, przetłumaczono, znaleźli tutaj kości niedźwiedzia jaskiniowego. A my sobie powoli idziemy dalej. Słuchajcie, polecam wam tu przyjechać. Jest naprawdę pięknie. Ja się nie rozumiem, czemu w Polsce tak nie można, nie? Nie można. Tutaj jest wszystko za darmo. W Polsce się za cholerę nie da, nie? No nie rozumiem tego. No ale może nie jestem od tego, by to rozumieć, a od tego, by podziwiać piękno gór Żytawskich. A wszystko to dzięki kamperowi. No i tu znowu jakieś drogowskazy, słuchajcie, jakieś tablice. Więc ja sobie to będę tłumaczył. E, tu też coś z niedźwiedziem. Ja sobie to będę tłumaczył. Tutaj zobaczcie, pełno takich posągów e, z drewna. Naprawdę, słuchajcie, jest tu pięknie. E, tutaj jest jakiś punkt widokowy. No, jestem zachwycony tymi górami, naprawdę. I via ferraty. Tak, punkt widokowy. Można, można po prostu stąd podziwiać skały w dół, ale nie ma to najmniejszego sensu w moim przypadku, bo nie mam zbyt dużo czasu. Zostaje mi około dwóch godzin, żeby tu polatać, bo jutro jedziemy na Oybin na kolejną ferratę. No więc słuchajcie, już sobie to przetłumaczyłem. Więc jest to, jestem na terenie najstarszego kamieniołomu kamieni młyńskich i pierwsze kamienie tutaj zostały tak jakby uruchomione, tak mi to przetłumaczyło, w tysiąc pięćset siedemdziesiątym roku. Tutaj widnieje dokładnie data. Przetłumaczcie sobie to, może Google mi źle przetłumaczył, nie wiem.
Do you want me to take a photo of you?
Jest.
Maybe.
Patrzcie, takie widoki. Yeah. <laughs> Takie widoki, słuchajcie, mamy tutaj ze szczytu kamieniołomu. Kolejny zjazd mnie będzie czekał teraz na linie. No tak to jest tu, słuchajcie, fajnie przygotowane, że można, można po prostu po linach pozjeżdżać. To, co za mną wszystko widzicie, no to jest de deluxe, słuchajcie, deluxe. Zaraz wam pokażę, którędy będę zjeżdżał, którędy będę schodził. Wszystko wam pokażę, tak jak to ma być. Słuchajcie, trasa jest tak przygotowana, że będę się musiał zapiąć liną tutaj i zjechać tam po prostu w dół. Nie wiem, jak ten zjazd wygląda, ale tam na dole jest kolejna ścieżka, którą muszę się przemieścić na kolejne skałki. Tutaj, słuchajcie, zobaczcie, takie piękne widoki mamy. Tam jest ta Via Ferrata, na której byłem rano. Fakt, że ja na przewieszeniu na Via Ferracie nie dałem dzisiaj rady, ale to tak jak mówię, z powodu mojej kondycji po operacji i tak się forsuje niesamowicie, więc muszę tej kondycji nabrać. No i zobaczymy, co będzie dalej. Teraz słuchajcie, tu pisze Schnapslager, tyle po śląsku kojarzę, bo sznaps to po śląsku to samo co po niemiecku. I idziemy teraz zobaczyć ten Schnapslager, czyli magazyn alkoholu, czy skład alkoholu, jak to tam tłumaczył, tak tłumaczył. I tu słuchajcie, przed chwilą sobie przetłumaczyłem tą tablicę, ponieważ poszedłem tutaj z dołu, nie zauważyłem tamtego. I tutaj to miejsce dokładnie, słuchajcie, to co jest tutaj, ówczesnym górnikom służyło jako magazyn alkoholu. Zobaczcie sobie <laughs> teraz ten magazyn alkoholu, jak Niemcy go trzymają, zobaczcie. Wypijają sobie sznapsa i zostawiają, tak? Ale w każdym razie według opisu, zgodnie z tym, yy, służyło to właśnie do magazynowania, yy, do magazynowania alkoholu. Niedaleko, słuchajcie, tego magazynu mamy taki budyneczek. Ja sobie no znowu muszę to Googlem przetłumaczyć, bo nie znam niemieckiego, ale wygląda to mniej więcej tak, słuchajcie. Jakieś daty tutaj są czterdzieści, dwadzieścia pięć, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt jeden, osiemdziesiąt. Zaraz przetłumaczę, co to mogło być. Widać, że to jest pozamykane. Tu jest takie przygotowane miejsce do turystów.
Tutaj opisy szlaków, więc raczej się nie zgubicie, chociaż lepiej korzystać z mapy C Z, bo ona wam fajnie, fajnie wam pokaże po prostu wszystkie ścieżki i drogi. No ja chciałem właśnie na ten kamieniołom iść, dlatego że to są te ekstremalne takie ścieżki ze zjazdami linowymi i dlatego mnie to korciło. Idę sobie przetłumaczyć, co po prostu ten budynek, czy czym był ten budynek. Ja wam tutaj, słuchajcie, chwilę nagram, zrobicie sobie klatkę stop i też będziecie w stanie to przetłumaczyć. I dochodzimy, słuchajcie, do kolejnego rozwidlenia ścieżek, czyli tam na wprost, w prawo. Tutaj mamy taką wiatkę, słuchajcie, do odpoczynku. No i kolejne, kolejne, nie wiem, no mur czy, czy coś, co należało do, do po prostu tego kamieniołomu. I tutaj mamy taką tablicę pamiątkową. Wy sobie zatrzymacie i przetłumaczycie w Google, a ja będę musiał zrobić to w tej chwili. No, ciężko mi to Google tłumaczy, ale chodzi tu o jakieś stowarzyszenie. Tutaj jest, zobaczcie, prefabrykat kamienia młyńskiego. Tutaj sobie ktoś wyrył jakiegoś konia, jakieś tam H B, coś tam. No nie wiem, o co tu chodzi. W każdym bądź razie, no, Google nie jest w stanie odczytać tej tablicy, a my idziemy sobie po prostu dalej. To idziemy dalej, słuchajcie, tym kamieniołomem, czy fabryką kamieni młyńskich. Tutaj pomiędzy skałami, słuchajcie, już jest wyciosane ręcznie. Kolejna jakaś tablica pamiątkowa. tysiąc sześćset, tysiąc sześćsetny rok i tysiąc dziewięćset piętnasty rok, czyli coś pomiędzy w tych latach tutaj było. Szwa, Szwarzes, coś tam loch. No ale idziemy teraz zobaczyć, słuchajcie, na punkt widokowy w tym kamieniołomie. W ogóle się go tutaj nie spodziewałem, ale on jest. I tutaj jest tak, czarna dziura, czyli chroniony jest otwarty uskok skały z korytarzami fonolityczno-bazaltowymi, z których był wydobywany gruboziarnisty, stopiony cios kamienia młyńskiego. No i teraz słuchajcie, tu jest w dole ten kamieniołom cały. My się tam przejdziemy zobaczyć. No niestety nie wolno tutaj zjechać na linię, ale my możemy to zrobić w innych miejscach, które są do tego przygotowane. Szlak jest, słuchajcie, bardzo ciekawy, bardzo fajny. Tutaj jest jakaś piwniczka wykuta w skale. Idziemy zobaczyć, jak to wszystko wygląda, ale jest przepięknie, słuchajcie, przepięknie. Polecam wszystkim takie wycieczki.
No to, słuchajcie, tutaj mamy to samo, czyli kamieniołom działał w latach tysiąc sześćsetnych, tysiąc dziewięćset piętnastych. I idziemy, słuchajcie, tutaj widzicie jeszcze belki. Nie wiem, czy to oryginalne, stalowe, ciężko mi to rozpoznać pod światło, ale widać tutaj, słuchajcie, belki, ociosy, wszystko robione rękami górników. I wschodzi, będziemy szli na, na kolejne y, punkty widokowe do kamieniołomu. I takie dwie ciekawostki. Y, to jedna z tych ciekawostek. Sowa w języku czeskim to jest bubu, czyli ta sowa, y, nie wiem, puchacz, tak? Puchacz. Hello. Y, puchacz to jest bubu. No tutaj akurat kamieniołom, słuchajcie, jest zamknięty. Szkoda. Kolejna tablica do przetłumaczenia, więc za chwilę wrócę do Was, jak sobie to potłumaczę i będziemy dalej oglądać. Niestety, słuchajcie, nie przetłumaczę, bo nie mam zasięgu internetowego, ale podejdziemy tu kawałek do bramy. Tam jest jakaś sztolnia, więc ja sobie postaram porobić zdjęcia tych tablic, tego wszystkiego. O, zobaczcie, sztolnia kamieniołomu. No niestety wejść nie można, nie wiem czemu, ale ja sobie tutaj to spróbuję zdjęcia porobić i w domu to potłumaczę, jak będę mieć internet. No jeszcze trzy tablice. No jest kłopot, słuchajcie, tu w Niemczech i w Czechach z tym internetem w górach straszny, no ale co zrobić? Samo życie. Więc słuchajcie, przed chwilą byliśmy dokładnie tam w tej szczelinie. Na dole mamy tą sztolnię i tu taką piękną szczelinę. Bardzo mi się podoba. Na dole, słuchajcie, tam widać wagonik, widać taczkę, ale to są rzeczy współczesne, wagonik kopalniany. Także no warto przyjechać chociażby zobaczyć. Szkoda, że tam jest zamknięte, no ale nic nie zrobimy. Nie da rady, żeby tam podejść. Tak to wygląda z góry. Nie da rady, żeby tam po prostu podejść i pozwiedzać. No i tutaj widać, słuchajcie, po świdrach tam takie pionowe. Okej.
No i tutaj też, słuchajcie, ociosy na belki. To jest wszystko też tutaj, jak widzicie, ślady dłuta. Tutaj to wszystko było ręcznie, ręcznie kute. Jakieś belki tu pewnie były, czy bramy, wrota. Nie wiem tego, ale spróbuję w internetach doczytać. Pięknie. Hello? Hello. Sorry. No idziemy dalej, słuchajcie, ścieżką czy szlakiem, który nas oprowadza po tych kamieniołomach pięknych. No nie spodziewałem się, słuchajcie, że w Jonsdorfie oprócz tej pięknej feraty jeszcze można takie piękne miejsce tutaj mieć do zwiedzenia. Jestem naprawdę, słuchajcie, w wielkim szoku. Także naprawdę wakacje udane, takie intensywne. Ani jednego dnia leniuchowania, tylko po prostu cały czas, jak to się mówi, do przodu. I teraz muszę się kierować znowu, wybrać sobie szlak. Mamy tutaj jakieś Schwarzloch i Steinbruchschmiede, coś tam i Orgelsteig, więc my pójdziemy sobie na ten, tym czerwonym szlakiem na to Stein coś tam, bo nie wiem w drugą stronę gdzie to idzie, ale pójdziemy sobie tym szlakiem, ponieważ tak z mojej orientacji wynika, że z tamtej strony przyszedłem, a chodzę już około, słuchajcie, godziny po tym kamieniołomie. Zapomniałem sobie statywu zabrać i kijka do, do telefonu. Kamera mi padła już, bateria. Nie, mam, mam dwie w kamperze, które się ładują, trzecia padła. No ale to nic, no spróbujemy to telefonem wszystko ponagrywać. Więc przejdziemy się tutaj tym szlakiem. Zobaczymy tutaj wokół kamieniołomu. No ja, wiecie, ja bym chętnie zjechał do tego kamieniołomu, ale, ale no nie wyszedłbym stamtąd, no nie byłoby najmniejszej szansy, nie? No więc musiałbym <laughs> pewnie dzwonić po kogoś po pomoc. No ale dobra, idziemy dalej. Słuchajcie, na szlaku pojawiła się kolejna tablica, która mówi o tym, że tutaj, gdzie idę w tej chwili, była kiedyś prochownia w trakcie działania kamieniołomu i magazyn żywności, gdzie rozdzielano żywność górnikom. A więc tu się kawałek przejdziemy, zobaczymy, co po tej prochowni zostało. Z tego, co piszę na tej tablicy, to była ona w bardzo bezpiecznej odległości od głównego kamieniołomu, ponieważ bano się przez cały czas uderzenia pioruna. No i teraz nie wiem, słuchajcie, gdzie tu iść, żeby tą prochownię zobaczyć. Czy, czy to po prostu Nie wiem, no będę chodził tutaj, jak coś ciekawego zobaczę, to wam nagram. Tutaj jest w ścianie hak, do którego trzeba się przypiąć. Zaraz wam wszystko pokażę, bo będziemy zjeżdżać. Za mną tam parę ludzi czeka, więc nie ma co zwlekać. Siadamy i zjeżdżamy. Dobra, ósemka zablokowana, słuchajcie. No i kolejny zjazd. To jest zaraz tam koło kamieniołomu. No i tu tą ścianą muszę zjechać, słuchajcie, w dół. Nie wiem, czy to wszystko widać, no ale muszę zjechać tam jakieś, nie wiem, dwadzieścia parę metrów w dół. No i więcej nie nagram, bo no niestety są mi potrzebne dwie łapy. Teraz zobaczcie te drobne kamienie, słuchajcie, tutaj. To jest wszystko to, co morze tutaj ścis- ściskało przez miliony lat. Te kamyczki drobne po prostu zostały uwięzione w, w, tych, w tym piasku, czyli w tym, co zrobił się piaskowiec. No i teraz słuchajcie, mam tutaj taką teorię, że te dziurki, które tu wszystkie powstały, takie wiecie, w tych, w tej czy Saksonii czeskiej, czy, czy czeskiej Szwajcarii i tak dalej, mogły to być właśnie takie kamyki, które pod wpływem wypłukiwania, wypłukiwania po prostu skały przez deszcz, wiatr, temperatury utworzyły po prostu takie, takie dziurki. Chociaż nie wiem, czy ta teoria jest słuszna, bo tu zobaczcie, tu takimi pasami to idzie. To nie jest, że jest tego systematycznie, ale to jest po prostu takimi pasami, gdzie tego raz jest więcej, raz mniej, czyli tak jakby, wiecie, fale nanosiły i zostawiały. A my idziemy dalej szlakiem tutaj do Jonsdorf. Chyba to jest szlak do Jonsdorf, tak mi się wydaje. No i co wam chcę powiedzieć, na tym szlaku, którym ja dzisiaj przeszedłem cały ten kamieniołom, mamy jedenaście zjazdów linowych, których możecie korzystać. Ale nie musicie, możecie, możecie zejść po prostu zwykłymi szlakami, ale jest tutaj takie właśnie urozmaicenie dla ekstremalnych, że można sobie na linach pozjeżdżać i jakoś sobie tą wycieczkę urozmaicić. No i zobaczcie, tutaj gdzieś w połowie tego szlaku kolejne figurki. Nie wiem, no facet i babka, tak to <laughs> powiem, bo nie wiem, kto jest na tych figurkach, ale babka ma koszyk, a facet sobie po prostu siedzi. No także takie urozmaicenia tu na tych szlakach są. Co jakiś czas tablice edukacyjne, które można sobie przetłumaczyć na Google.
No, tylko że no, jest problem z zasięgiem i Google nie zawsze to chce przetłumaczyć, ale jakoś tam dajemy radę. No i te szlaki, słuchajcie, tutaj są raz strome, raz łagodne, ale nie są jakieś tam, wiecie, ekstremalnie ciężkie, żeby nie można było ich przejść i, i, i czegoś tam sobie odmówić. Ja sobie tu niczego nie odmawiam. Idę wszędzie tam, gdzie się da. Tam, gdzie na mapie są oznaczone wszystkie te zjazdy. Mam jeszcze dwa przed sobą, ale to już poza kamieniołomem. To jest taki zjazd w pobliżu właśnie tej Via Ferraty na Jonsdorfie, Nonsteig coś tam, czy Nunensteig, nie wiem, tam nie znam się na niemieckim. No, w każdym bądź razie zobaczcie, jak tu jest pięknie, nie? Naprawdę jest pięknie. My też w Polsce mamy pięknie, tylko że w Polsce nie można nic zrobić. Nic. Tutaj, słuchajcie, już wam też tych wszystkich zjazdów nie nagrywam, bo to bez sensu. Ale jestem teraz na dole. Zjechałem, słuchajcie. <clears throat> Tu jest taki jak gdyby komin. On nie jest idealnie taki, wiecie, pionowy. Jest pod takim kątem, nie wiem, osiemdziesięciu, może siedemdziesięciu pięciu stopni. Tu jest przygotowany zjazd, którym zjechałem sobie na dół na szlak. Idę teraz, słuchajcie, szlakiem na Sportsplatz tak zwany, czyli tam, gdzie jest przygotowany do rowerów. I czeka mnie jeszcze jeden zjazd, tylko nie jestem dokładnie pewien, w którym miejscu. Zobaczcie tutaj, słuchajcie, na te piękne skały. No, no naprawdę to jest masakra, nie? To jest masakra, jestem zachwycony. Ja bym stąd w ogóle nie, nie wyjeżdżał, nie? <laughs> Jakbym nie musiał pracować, to bym w ogóle nie wyjeżdżał stąd. Ale jest naprawdę przepięknie, słuchajcie. Polecam każdemu. Polecam. Tutaj zobaczcie sobie. Tu się aż prosi o to, żeby zrobić via ferraty dla wszystkich, dla wszystkich, którzy chcą tego spróbować. Szlak idzie tutaj do góry i muszę wejść, słuchajcie, tam. To jest właśnie ten szlak ekstremalny. Muszę wejść tam, słuchajcie, i po drugiej stronie y, znajduje się według mapy zjazd tych skał na y, kolejny szlak, więc ja potrzebuję mieć, słuchajcie, dwie wolne ręce. Nie będę tego już wszystkim, wszystkiego nagrywał. Musicie mi uwierzyć na słowo, albo najlepiej przyjechać i sami się przekonać. I tutaj, słuchajcie, figura pasterza, który nazywał się Józef, a od niego wzięła nazwa miejscowości Jonsdorf i według legendy, jaką tutaj przeczytałem, zgubił owce ze swojego stada i wraz ze swoim psem ją poszukuje do dziś. Nie może jej po prostu znaleźć. Taka oto legenda. A ta owca, której on szuka, jest dokładnie, słuchajcie, w tym miejscu. Kolejna rzeźba.
No, a ja już idę teraz sobie do uzdrowiska Jonsdorf. Tam mają, z tego co wyczytałem, bardzo dobrego pilsnera, więc się trochę nim uraczę i potem czeka mnie czterokilometrowy marsz do kamperka. Gdybyście, słuchajcie, kiedyś przyjechali osobówką tutaj do Jonsdorf, jest taki duży płatny parking. Tutaj niestety nie mogą parkować kampery ani zestawy z przyczepami, chociaż tutaj jedna jest, ale to są Niemcy, więc oni się wytłumaczą, wy możecie mieć z tym problem. Tutaj są też toalety, ale jak przyjedziecie, możecie tu zaparkować i stąd macie bliziutko na halo, macie bliziutko na Via Ferratę. A ja po prostu zaparkowałem po drugiej stronie góry, dlatego że trzy kilometry dalej, w zasadzie może cztery, dlatego że tam raz, że jest basen zaraz pod parkingiem, dwa, jest tam miejsce, na którym może stać około siedmiu ośmiu kamperów, jest zupełnie za friko i tam się nikt nie przyczepi. Ale wy, jeżeli przyjedziecie na jeden dzień, to możecie tutaj stanąć, zapłacić. Nie wiem, ile ten parking kosztuje, bo nawet nie podchodziłem do, do parkomatu, więc drobne się zaopatrzyć. Stąd macie wszystkie szlaki, te, które ja dzisiaj przeszedłem. W sumie spędziłem w górach prawie siedem godzin, plus jeszcze z Kasią trzy godziny nam zeszło tutaj, żeby dojść i wrócić z Via Ferraty. No i tak to, tak to jest. A więc słuchajcie, tak jak wam mówiłem, to jest parking tylko dla osobówek, zakaz kamperowania, za, znaczy postoju kamperów, przyczep. I tu słuchajcie, w Niemczech to jest porażka, bo na większości e, parkingów e, niestety możecie parkować e, od szóstej do dwudziestej drugiej. Nie wolno zostawać, zostawiać auta na noc, nie można się w kamperze przespać. Oni są tu inni, dziwni pod tym względem i chcą na siłę, żebyście jeździli na kempingi. A ja idę zobaczyć miasteczko Jonsdorf.